Cześć! Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić Wam produkt, który może odmienić życie wielu osób z ograniczoną mobilnością. Mowa tu o wózku inwalidzkim elektrycznym firmy Antar, który zapewnia wygodę i komfort użytkownika. Ze mną Bartek, specjalista z Centrum Rehabilito, któremu zadam kilka pytań odnośnie tego sprzętu. Bartku, powiedz mi, jakie cechy wyróżniają ten wózek spośród innych dostępnych na rynku?
Ten wózek elektryczny, jako jeden z niewielu, charakteryzuje się tym, że jest wózkiem składanym, czyli po prostu zajmie nam mało miejsca w domu. Dodatkowo waga tego wózka również nie jest duża, bo waży zaledwie 36 kg, co w porównaniu do innych wózków inwalidzkich jest praktycznie połowę mniejszą wagą. Ma też sporo dodatków, takich jak koła antywywrotne, które zapewniają bezpieczeństwo pacjenta, odchylane oraz demontowane podnóżki, odchylane podłokietniki, czy też łamane oparcie, co bardzo ułatwia nam w przewiezieniu tego wózka autem.
Czy ten sprzęt jest łatwy w obsłudze?
Jak najbardziej, pacjent obsługuje go tylko za pomocą joysticka. Joystick może być umieszczony zarówno po lewej, jak i prawej stronie użytkownika.
Czy istnieją ograniczenia co do zastosowania tego wózka w różnych warunkach terenowych?
Jeżeli chodzi o ten wózek, wózek poradzi sobie w większości warunków, natomiast z racji tego, że nie jest wózkiem terenowym, wiadomo, że nie pojedziemy nim w tereny górskie czy na plaży.
Czy jest możliwość uzyskania wsparcia finansowego na ten sprzęt?
Tak, jest możliwość uzyskania zlecenia od lekarza specjalisty, przez co pacjent ten wózek ma w zupełności za darmo.
Bartku, bardzo Ci dziękuję za te wszystkie informacje. Jeżeli Wy mielibyście jeszcze jakiekolwiek pytania odnośnie tego sprzętu, to serdecznie zachęcam do kontaktu z zespołem Rehabilito.